<laughs> Dam, dam, dam! Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Nitek, to są Luźne Gadki, program, w którym pokazuję wam gry wszelkie, a dzisiaj czas na mały relaksik, nie potrzebuję nagrywania. <laughs> Dam, dam, dam! Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Nitek, to są Luźne Gadki, mój program, w którym pokazuję gra... <laughs> Jeszcze raz. Klask! <laughs> Dam, dam, dam! Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nitek, witam was w luźnych gadkach. Telefon mi dzwoni, widzę, że tego nie nagramy dzisiaj. Halo? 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 Żona. Dam, dam, dam! Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Nitek, witam was w Luźnych Gadkach, moim programie, w którym pokazuję wam gry wszelkie. Dzisiaj Airscape, The Fall of Gravity. Dzięki Bogu za ten ekran tytułowy, ponieważ nie jestem w stanie zapamiętać tego tytułu, nie wiedzieć dlaczego. Lajtowa gierka, zapnijcie pasy, jedziemy! Nie wiem, czy macie takie dni, kiedy chcielibyście zagrać coś lajtowego, coś, co was zrelaksuje, coś, co was orzeźwi, coś, co was obudzi po jakimś tam ciężkim dniu. A, to nie, to bardziej hatred akurat, ale coś takiego lajtowego, wiecie, bez jakiegoś ciągu fabularnego, który was gdzieś tam rozwali wam gacie i tak dalej, i tak dalej, gdzie po prostu będziecie dobrze się bawić, grać, będzie czysty gameplay, zero cutscenek, mały zarys fabularny, nieważne. Ważne jest, żeby się fajnie grało, ważne jest, żeby się grało. Tak jest właśnie Airscape, The Fall of Gravity, jednak zapamiętałem ten tytuł, kurde. <laughs> Okej, nie przedłużając dalej, jedziemy. Piąty świat. Level pierwszy. Nie znam w ogóle tematu, w sensie tego levelu, ale wiem, czym jest ta gra. W Airscape, The Fall of Gravity wcielamy się w ośmiorniczki, ośmiorniczki, które można odblokować sobie potem i naszym zadaniem jest uratowanie naszych pobratymców w dość dziwnych zasadach panujących w tej grze. I już mam kisiel w majtkach, jak widzę, co tutaj na dole się dzieje. Nie wiem, czy widzicie, ale mamy lasery dwa poniżej i kulę ziemską, która obraca się poniżej i po niej grasuje jeszcze jakiś robocik. Nasza ośmiorniczka, akurat ta fioletowa, ma możliwość floatowania w powietrzu, dzięki temu możemy troszkę zawisnąć. I teraz musimy troszkę wykombinować, jak tutaj przebrnąć ten, przez ten temat. E, chyba to nie jest realne w ogóle, nie, nie, nie mam pojęcia, co tutaj zrobić. E, nie mamy za dużo jakichś zdolności specjalnych, to znaczy, jak widać, jeżeli chodzi o tematy ośmiorniczkowe, e, to faktycznie one się różnią od siebie tym, że mają e, dużą ilość skilli. E, I na każdym leveli musimy uratować trójkę naszych pobratymców, a gra jest fest, kurwa, tak trudna, że wywraca gacie na drugą stronę, kiedy siedzicie i nawet dupy nie podnosicie z fotela. Piąty świat, nie wiem, jakim cudem tutaj dotarłem. Na każdym levelu do uratowania mamy trzy, a właściwie tak ta liczba jest różna.
trójkę jakichś tam mniejszych kreaturek, które musimy gdzieś tam oswobodzić. E, tylko w ogóle nie mam tego pojęcia, jak tutaj to, to zrobić. Przecież to nie jest możliwe. Co ja mam tutaj zrobić? Przecież nie da się przez ten laser. A, zanika tutaj laser! Dobra, zauważyłem. <laughs> Okay. Jest dość wykręconą platformówką, gdzie zakrzywiona jest grawitacja. Nie jest to co prawda zakrzywiona grawitacja niczym w Black Hole, ale faktycznie, ale faktycznie <laughs> jest! I na wielu wysepkach będziemy tutaj śmigać i biegać po to, żeby oswobodzić o, o kurczaki na naszych podopiecznych. Okej, widzę, że piąty świat to już nie jest prosta stra... Dwa. Kurde. Dobrze, może chociaż ten level, ten level. Chociaż będziecie mieli, będziecie mieli wtedy już zasadnie, zasadność, dlaczego tej gry większość osób, które zakupiła na Steamie, prawdopodobnie srogo nienawidzi i pewnie recenzje ma mieszane, chociaż jest całkiem zacnie... O kurde! Fuck you! Całkiem zacnie wygenerowanym platformerem. W, w ogóle jakoś tak zauważyłem, że zapanowała taka moda. Była moda na fest dużo gier survivalowych, w związku z tym żygamy do dzisiaj wszelkiej maści zombiakami i craftingiem w różnych okolicznościach przyrody. Tak teraz zauważalny jest dość duży wzrost tematu, jeżeli chodzi o plat... platformery z wyśrubowanym poziomem trudności. No bo jakoś ostatnio dużo w takich rzeczy gram, stąd właśnie... Widzę tą zasadność, widzę tą zasadę... <laughs> Ja pierdzielę. Naprawdę? Naprawdę? Dla zainteresowanych tematem i znających właściwie temat Loco Roco tutaj nie jest to tak samo. To nie jest, świat nie obraca się w, jak, tak jak my biegamy tutaj tą ośmiorniczką. To nie jest tak, że e, gdzieś te wysepki się przewracają tak jak my chcemy właściwie, bo w Loco Roco była taka opcja, że tam się o, przestawiało grawitację całego levelu i się go obracało. Jeżeli kogoś mierzi tutaj natomiast stopień obrotności tego świata, można go zmienić sobie dowolnie. Screen Rotation Rate. Jak widzicie, e, można sobie go zwiększyć, zmniejszyć i co kto woli, e, bylebyście żygali dalej niż widzicie, pewnie po to jest ta opcja. E, jakieś YouTuby na pewno gdzieś tam robią banany, sprite'y i grają w... No, na ranę Chrystusa. <laughs> Ale tam była właśnie kreaturka, którą musimy zebrać, więc muszę się na to porwać. Ale wiem jak, wiem jak, wiem jak, wiem jak, wiem jak, wiem, wiem jak. Chwila. O kurde, źle przeskoczyłem. <laughs> O, tak, tak, dobrze, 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 bo pod to musimy się schować. O, pod tym laser powinien się włączyć. <laughs> Nie, nie wyłączył się. Skubany. Bastardo. Momento. Musimy to jakoś tutaj ograć. Chwileczkę. Musimy sprawdzić. Chwileczkę, telefon. Znowu. <laughs> Halo? Wiecie, żony mają to do siebie, że czasem dzwonią, zwłaszcza jak ich nie ma w domu. O, kurde! To jest na pewno karma za to, że powiedziałem dobre słowo o swojej żonie. Chwileczkę, chwileczkę. Momencik, bo ja tutaj muszę zaraz, musimy zobaczyć specjalnie, gdzie ten laser gdzieś tutaj zanika.
<laughs> To boli. Generalnie, jak widzicie, idea jest prosta, założenia są proste. Weź tutaj, znajdź swoich, swoich tych, swoich pobratymców. A, a, ale możemy też spróbować w drugą stronę skoczyć. Okej, to jest całkiem niegłupi pomysł. O, właśnie tak. I uciekamy w drugą stronę. Uciekamy w drugą stronę! O tak! O tak! O tak! O kur... Grawitacja! Zdradziecka sucz. <laughs> Okej, dobra, jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz. W ogóle tutaj... E, elokwencja moja mnie poraziła troszeczkę. Okej, hopsa. Hopsa, dobra, dobra, bo teraz tak. Jak to mówią, konik myślał o niedzieli, a w sobotę łeb mu ścieli. E, czekałem po prostu, żeby tutaj tego droida na drugiej wysepce, na drugiej wysepce nie wpaść na niego. Chociaż jeden level, Nitka, jeden level pokaż, jeden level, no nie rage quituj jeszcze. Nie! Oh! <laughs> Airscape, The Fall of Gravity. Myślałem, że zagram sobie w fest, spokojną tutaj jakąś gierkę o ośmiorniczkach. Będziemy sobie plankton zżerać w jeziorku. Plankton, będziemy tam, wiecie, czochrać troszeczkę jakieś tam macki, jakimś inkiem komuś tutaj, jakimś tranem w pysk, nie, że nas chce wyłowić, jakieś te klimaty, wiecie o co chodzi. A jak nie wiecie, no to ja też nie wiem, co za bardzo mówię, bo teraz już trochę nienawiść przesłania moje zdroworozsądkowe myślenie. Bardziej zakręcone wideo na YouTubach. Jedziemy. W sensie, w sensie tak, że się kręci, nie? Tam, czekajcie, bo teraz to... O, o, o. Dobra! Nie! Nie! <laughs> Bo ta ziemia się tam obraca i ja to źle wykorzystałem to momentum. Jeszcze raz. Opsa. Okej. Opsa. Opsa. Okej, okej. Czekajmy, czekajmy. Doka, tuka, no! Przecież to nie jest do przejścia! Chciałem jeszcze tylko powiedzieć... <laughs> Kocham cię, mamo, kocham cię, żono. A teraz chciałem powiedzieć, że... Że... Yy, że... Yy, co się... Aha! Chciałem powiedzieć, o, że do wymasterowania ta gra jest piekielnie trudna. Okej, o Jezu, spokój. O, jaki zen w ogóle. O, o, o Boże, co tu się czeka na mnie po lewej stronie? Że do wymasterowania ta gra nie jest, jest ciężkim orzechem do zgryzienia ze względu na to, że na przykład mamy trzy orby, które są cały czas na mapie, a drugi na przykład jest w myśl troszkę, tak, time attack, więc trzeba do niego już prędko dobiec, prędko dobiec, żeby go zebrać. I wtedy zaczyna się koszmar, bo musimy ten level cały mieć już właściwie na pamięć nauczony. O, o, dobra, musimy go mieć cały na pamięć nauczony. Jezu, co się dzieje? What the fuck? O Jezu! O Jezu! O! O! O, okej, zgubiliśmy dzisiaj tego orba, ale przeszliśmy ten level! <laughs> Nie masz.
Tak! Dziękuję, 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 udało się <laughs> ten level zaorać. Ach, Boże. Muszę się iść wymyć. W każdym razie jest czasami tak, że niektóre z tych orbów, tutaj mamy akurat na tym levelu dwa do zebrania, te orby są porywane przez ufoki i trzeba się... Sp- o, <laughs> I trzeba się spieszyć po prostu z ich zebraniem, dlatego niektóre levele są bardziej hardkorowsze od innych. Mm, oczywiście ten piąty świat już taki widzę mocno różowiutki taki jest, więc o kurde. O mamo, o mamo, mamo, mamo. <laughs> Więc, e, więc, o kurczaki, skończył się. W ogóle nie zrozumiałem tego, co miało miejsce przed chwilą. R, <laughs> coś tam. E, fest, fest fajne, fest fajne. Jeżeli lubicie, jeżeli mało wam Cloudberry Kingdom, mało wam Black Hole'a, mało wam e, N plus plus, mało wam tych masochistycznych, kurde, platformerów, którzy siedzą i wywracają wam flaki na wszystkie strony, zgniatają wam jelita i robią ich jak mokre ścierki, tak wyciskając wasz obiad, wasze wnętrzności skraplają się w środku. To R F L jest naprawdę mocną sprawą, dla każdego jest w ogóle rewelacyjny, cukierkowa oprawa. Jest jak kołderka na małym dziecku, które skrywa i okrywa go bezpieczeństwem przed potworami, które czają się pod jego łóżkiem. Tyle, że tutaj kołderki nie ma, ani kocyka! I te potwory biorą cię i miażdżą cię i zgniatają cię na małą miazgę! Bardzo mi się podoba ta gra. <laughs> Lubię sobie tu poskakać na podwójnym volume, po czterech melaskach i e, jeszcze takie tabletki jakieś było person, person, tak, person. I najlepiej sobie zmiksować to wszystko razem. Polecam wam bardzo serdecznie. Mówię do was Nitek, interaktywnie łapcie mnie poniżej, tam są streamy, pewnie gdzieś zagramy w hardkorową jakiś tam wtorek. Nie wiem, jakieś takie gierki, muszę chyba znaleźć miejsce na te streamy. R, coś tam. W ogóle zobaczcie, jeszcze ostatnia rzecz, którą wam pokażę, nie wiem, jak ten filmik trwa, bo wiecie, ja mam zawsze problem. O Jezus, odblokowałem sobie kolejny świat. A tu może do odblokowania może kolejna ośmiorniczka. Bo naj, najlepsze jest to, jak, jak bardzo niepozorny jest ten początek. I ten początek jest taki, wiecie, nie tam, zobaczcie, o, jest tutaj fioletowo, zobaczcie, jakiś zen, o, bryza, zobaczcie, o, można potrącać sobie drzewka, nie? I, i siedzi człowiek i, i, i tak chłonie w ogóle te promienie słońca tej gry, ten wiatr, te efekty cząsteczkowe, te latające źdźbła trawy. I jest tak znakomicie. I tak się człowiek relaksuje i chce mu się dotykać, smarować masłem, marzyć o lepszym jutrze.
I ta trawa tak leci. I to tak zachwyca, i tu jest, że trzeba biec, trzeba podskoczyć. I wpada się w dolinę ukształtną. I biega się. I przechodzi się level i się, człowiek jest taki zadowolony. A potem człowiek trafia do jakiejś industrialnej bazy, gdzie do odblokowania jest kolejna ośmiorniczka, faktycznie e, odblokowuje kolejnego checkpointa i są lasery, są wiatraki! O Chryste Panie, miny zawieszone w powietrzu, lasery, nie! Co to co? Zgniotło mnie. Dobra, do widzenia, żegnam was bardzo serdecznie, jestem Nitek, dzięki serdecznie za wspólnie spędzony czas. R, coś tam, zapomniałem już tytułu tej gry, z, z tych wszystkich emocji, na pewno znajdziecie w opisie, e, tam jakąś ochłonę za dwa tygodnie, to na pewno wam wpiszę, co to było, w co graliśmy, jak się dobrze bawiliśmy. Do zobaczenia bardziej interaktywnie w link <laughs> poniżej. Eee, Nitek! Eee, gra w ośmiorniczki. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Jest, udało się! O oh jest, jestem debeściak. Co to, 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 to? <laughs> A nie! Znakomite! Byłem się do końca w temacie. Natomiast jeżeli lubiliście Nuclear Throne... Nuclear Throne... <laughs> Dum, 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 dum. Taki main title tam jest team. To na pewno odnajdziecie się tutaj, tylko że może w was za bardzo walić fakt, że no gra się w to zupełnie jak w Nuclear Throne, przez co